Dobra, jedenaście minut na rozpakowanie tej wielkiej tajemniczej paki. Chcesz przecinać? Co to w ogóle jest? Zastanawiacie się. Znaczy ja wiem, co tu jest i będzie pewnie w opisie, w, tym, w tytule, <laughs> w tytule filmiku na kanale, ale no, ale Ania nie wie, dlatego ją nagrywamy. <laughs> Co to za gówno? Mo- muszę powiedzieć, że to, że te boksy były kupione za, za psi chuj po prostu. Za, za malutką ilość pieniędzy. Sa- same pudełka będą ozdabiać. Nie, no nie wyciągaj tak na beja, no.
No i wyciągam tutaj.
No. A wiesz, że możesz to przeciąć.
Ale to się nie chce przecinać.
No. No ale spokojnie, nie utnij sobie palców. <laughs> Z- zwierzaki się aż zeszły, bo Ania wydaje dużo odgłosów.
Świetne zakupy.
Świetne zakupy. A czy wiesz, że ten karton możesz zastosować?
Może zostać kryjówką dla kota i komu co zechcesz.
O! Kurde, zajebiście. Czy państwo widzą, co to jest? To jest... Czekaj, no zanim to otworzysz. <laughs> To jest podstawka do trzeciej edycji Warhammera czterdzieści tysięcy, niestety bez książki, oraz Battle Force z tamtych czasów, kiedy wychodził do trzeciej edycji kodeks, który jest tam w środku. Ania to teraz wycią- wyciągnie. Nie wiem, typ chyba to znalazł yy, na tym, na strychu.
W piwnicy.
Jakby.
Tu jest dziabnięte, ale...
O kurde, pudełko sprzed dwudziestu lat jest dziabnięte do wywalenia. Tak. O kurde. Tak, no niestety nie ma podręcznika.
World of Hobby Games.
Piękne, oldschoolowe te
O, nieśmiertelna czerwona miarka.
katalożki. Sorry. Muszę się tutaj przesiąść do Ani, żeby jej patrzeć przez ramię na rzeczy, które ogląda. Piękne. O Boże, za dzieciaka o tą książeczkę to oglądałem w kółko. Między innymi miałem tą i tę poprzednią, taką z takimi Bretończykami na okładce. Zobacz, jaki piękny obrazek jest na dole.
Czy są ładne? O. <laughs>
To są Dragon Princess z tamtych czasów.
Fantastyczne rzeczy. No dobra, fuck it. Jakby ten...
No ja chcę sobie obejrzeć, no.
Dobrze. O! Wojownicy Chaosu. Plastikowi. To był pierwszy multipart tego typu do Warhammera Fantasy Battle.
Jakie czołgi ładne.
Rewolucja. O. Fantastyczne.
O, FIFA zjada kawałek papieru.
Tak, trudno. Och, ale śliczne Space Marine.
Mm.
Dobrze.
That's funny.
Super. Super. I tu mamy... I tu mamy, teoretycznie powinny być wszystkie figurki z tych dwóch setów. Czyli powinniśmy mieć tutaj, jeśli dobrze liczę, czterdzieści, nie, dziesięć plus dziesięć, dwudziestu Marinesów, pięciu Terminatorów, dwa Landspeedery i trzy bajki, plus Dark Eldarów, więc już w ogóle.
To jest taki zbłąkany teren.
No to jest, to jest teren z tej podstawki. No to jest to w ogóle...
Ja nie wiem, co tu jest w tej podstawce.
Tak. To jest teren z tej podstawki, moja droga.
Ja nie wiem, ja nie wiem, na co patrzę.
Jakby... O, ja tu, ja tu doskonale wiem, na co patrzysz. To są ruinki z tamtych czasów przepiękne. No szkoda trochę, że typ tak poprzyklejał tu, ale, ale trudno. Tu jest, tu jest skatowany Landspeeder. Coś z nim zrobimy na pewno.
Tu jest jakaś, tu jest zagubiona ręka.
Nie no, dużo różnych, dużo różnych ziomeczków. Będziemy ich tu przeglądać, czy się ich ilość w ogóle zgadza z tym, co było w ogłoszeniu. Ale no naj...
Tu jest jakaś siostrzyczka.
O kurde! Ja, ja tu widzę, są bonusy tego do...
Metalowa.
O, nie widzicie tego dobrze na filmiku, ale faktycznie metalowa sisterka, o kurde.
Yy, to będzie, to się patrz, jak się wpakowała.
Następna. Ja pierdzielę, gość w ogóle tego nie napisał w ogłoszeniu.
Nie wiem, jak to stąd wyjmiesz, jakoś sobie poradzisz.
Tu jest, tu jest następna siorka. Ja pierdolę, metalowa, metalowa, Jezu, to value rośnie!
Proszę, kolejna.
<laughs> Value rośnie. O kurde, to już...
A kiedyś.
Tak, to są pierwsi Dark Eldarzy. Ludzie, ludzie ich nie lubią.
A jeszcze coś, to jest coś jeszcze metalowego.
O kurwa! Kapelan! Jezu, ja myślałem, że to są tylko te plastiki. Jakby... Nie, to nie jest kapelan, ty. To jest... To jest librarian taki stary.
Więcej metalowych nie ma.
Kurwa mać! Co tu się w ogóle odpierdala? Proszę państwa, no i dużo, dużo plastików.
A to jest drugim, bo tam jest więcej figurek.
Reszta! <laughs> No i patrzcie, tu mnóstwo ramek ze Space Marinami, Firstbornami i Dark Eldarzy są jeszcze w rameczkach. To Ania to na boczek da. Gdzieś.
I weźmiemy to wspaniałe pudełko. O, w dupę. Jak fajnie, że to nagrywamy. Kurde. Tak, przede wszystkim tutaj jest kodeks z trzeciej edycji. Jakby co, ja swój już mam, więc... Yy...
O, tu masz instrukcję do Landspeedera.
Tak, więc, a, więc tak, gdzieś na boczek, więc z chęcią go komuś odstąpię. Tak, motorki Space Marini. Tak, zdecydowanie. Tu są co najmniej trzy motory. Dużo rameczek ze S M kami. Landspeeder jeszcze w rameczkach.
O, i tu jeszcze reszta ruina.
I jeszcze, o kurwa, i jeszcze są ruinki w ramkach.
O, patrz jaki piękny ten.
O, piękny. Taki, o, i tutaj stary transfer. I jeszcze jeden sztandar. Ale, a kurwa. Ale to piękne, proszę państwa. Pewnie te transfery się do niczego nie nadają, ale spróbujemy.
No, jakie dobrze namoczyć, to czemu nie?
Spróbujemy. Jest kratka, kratka zawsze spoko. Ale powiem wam, że to jest value. To jest niesamowite, bo proszę państwa, to jest inny wzór tych ramek niż ten, który, który mamy w tamtym boksie. Ja zawsze myślałem, że to są takie same. A zwróćcie uwagę, że tu oto jest, jest takie okno. Jesus, nie wiedziałem, że były więcej niż jeden. Ja pierdzielę, dla mnie to rewolucja. Niesamowite. Niesamowite. Mam wrażenie, że ta ramka, a ta albo ta, która niestety jest sklejona, to ona chodzi na eBayu za kilka stówek. Sama ramka. Dla kolekcjonera. Ale to jest find, proszę państwa. Ło kurwa. No i teraz Marek ma problem. Bo ja zamierzam tych Firstbornów sobie zmalować. Tylko nie wiem na jakich. Mam kandydatów. Mam Crimson Fisty jako O G Space Marinów. Więcej Ultramarinesów. Lamentersi. A może moi ulubioni Scythes of the Emperor? Kurde, nie wiem. Trzymajcie się. Zajebisty find. Prawda? <laughs>
Coś jest.